Siema, z tej strony Dymek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić kolor wyświetlacza z takiego na taki. Dobra, zaczynamy od odkręcenia licznika. Z tyłu są trzy śrubki. Odciągamy tą gumę i wyciągamy wtyczkę. Teraz rozkręcamy licznik. Musicie podważyć go tak delikatnie, żeby się otworzył. Teraz uwaga, tych śrubek nie odkręcajcie, będzie Wam o wiele łatwiej. I druga sprawa, uważajcie na tą taśmę. Jeśli ona zostanie uszkodzona, no to pożegnaliście się z licznikiem. Delikatnie wyciągnijcie go. Te pianki musicie poodrywać. Spokojnie przykleją się później drugi raz, nie będzie problemu. Użyłem tutaj noża do tapet, by podważyć tą folię na ekranie. Chcę ją podważyć, bym mógł złapać ją palcami i oderwać od ekranu. Starajcie się oderwać w całości, by później od niej odrysować nową. Jak się nie uda, to trudno. I takimi ruchami właśnie trochę u góry, trochę u dołu, pomału odklejajcie. Nie ciągnijcie tego na maksa mocno, bo może coś pójść nie tak. No i jak widać, ja przesadziłem i folia została zerwana. Oderwałem resztę i zaczynam mozolne czyszczenie całego ekranu. Użyłem tutaj na początku acetonu, jednak za bardzo się nie sprawdzał. Zabrałem się później za rozpuszczalnik i namaczałem papier, później ściągałem ten klej żyletką. Wszystko zeszło bez problemu, jak widać. Jest całkiem czyściutko. Tutaj mam folię polaryzacyjną, liniową. Kupiłem na Allegro cały arkusz, weźcie sobie więcej od razu. Zauważcie, jak przekręcam ją w lewo, kolor się zmienia, w prawo również się zmienia. Zaraz pokażę na włączonym liczniku, jak to wygląda. Jak widać, kolory się zmieniają. Ja tutaj celowałem czarno-biały, to znaczy tło czarne, napisy białe. Zaznaczacie kierunek, na przykład u góry, i później wycinacie tak y, folię. Pamiętajcie, aby przed przyłożeniem folii sprawdzić, po której stronie jest klej, i zaznaczyć tą stronę, żebyście nie wycięli po prostu folii. Później okaże się, że klej jest nie w tą stronę, co trzeba. Ja tutaj robię przymiarki po wycięciu. Walnijcie sobie kielicha, żeby wam się łapy nie trzęsły i tutaj przyklejam już. Udało się za pierwszym razem, na szczęście. Palcem wypychacie powietrze, które się ewentualnie zostanie. Starajcie się to tak robić po kolei, żeby jak najmniej tego powietrza tam było. Jak widać, tutaj wyciskam je i pomału, pomału do samego końca na pewno się uda. No i dobra, teraz te gąbki przyklejamy. Składamy wyświetlacz, skręcamy i całość ląduje z powrotem na motocyklu. Wpinamy kostkę, wciskamy tą gumę zabezpieczającą przed wodą i przykręcamy licznik. I tak prezentuje się po wymianie.